Afromental. Metal, Boże. <laughs> Afromental, sorry. Afrometal. Ym... Hawken jest podróbą, to jest podróbą w sumie MechWarriora, bo to jest Mechwarrior Online, które jest kontynuacją tam kilku części MechWarriora, które już kiedyś wyszły. Cześć, Sum.
Halo, dzień dobry, dobry wieczór.
Sum, powiedz ty mi, jak to zminimalizować tą, gru tą grupę?
E, po prawej stronie tam masz e, krzyżyk, jakby tam, gdzie, gdzie ja jestem na liście znajomych.
Aha, to trzeba całą z wszystkich znajomych zminimalizować.
No, chyba że jeszcze nie ogarnąłem, ale też tak patrzę na tą grę, jak się zmieniło. To...
Co ciebie tak dziwnie słychać cicho?
Nie wiem.
Ej, stary, brzmisz, jakbyś miał mikrofon za pięć złotych.
No bo może mam, bo się popsuł niedawno, był lepszy.
No, miałeś, normalnie brzmiałeś kiedyś.
Ja nie wiem, ja nie wiem.
No ja tym bardziej.
Może zależy od gry, w jaką grę, nie wiem.
<laughs> Bo ma. <laughs> Mówi, że dwa i pół, za dwa i pół banki nic nie kupię. No dobra. Dziecko wojny gramy.
Gramy.
Podgłośnię cię trochę. Already. I co teraz? I co teraz?
Bo na tej o, o grupie.
Czekaj, chyba podejrzewam, czekaj, czekaj, zgubiłem tylko w sumie tego. Mecha. On sobie tego ciężkiego, tym ciężkim mi się jakoś lepiej grało. Kurde, to te ten chód jest straszny, nie?
To jak to tak dawno grałem, że ja teraz nie chodzi, ale...
Czekaj, jak chcę wystartować, to co ja mam zrobić? Bo tutaj nie widzę w ogóle takiej opcji. Aha, bo ja złą grupę w ogóle założyłem.
Ej.
Czekaj, czekaj, ja złą grupę założyłem. No. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, dawaj.
Jak tu się mechy zmieniasz?
Musisz wybrać z dostępnych mechów po prostu. Zakupionych.
<laughs> Zakupiony.
Znaczy no.
Ty masz, ty masz w ogóle, nie wiem skąd masz kasy, bo ja nie grałem, znaczy kiedyś grałem, ale przepadła ta kasa, nie wiem. Może po becie się zresetowało.
No możliwe, żeby wiesz, reset, nie?
Dobra, ready jest.
Jakiś konkretny wybór trybu?
Nie, i tak zginiemy.
Skirmish. Skirmish. I tak zginiemy. Nie było resetu? Nie, no musiał być. Przecież to wcześniej, kiedyś tam też grałem ziemniak i miałem tylko milion teraz, nie? Nie wiem, ile miałem wcześniej, jak, jak, jak waluta działała, ale...
Ja to już kiedyś miałem swój własny mech, tak mogłem sobie upgrade'ować, a to, to teraz to, to nie mogę. Nie wiem, zniknął ten mech po prostu. Nie mam hajsu, nic.
Może ten... Stary, kup nowy mikrofon, błagam cię, albo zrób coś z tym. Już nie dzisiaj, ale ogólnie, nie?
No, już ci pisałem, że niedługo i tak mi się nie przyda.
Ech, niech ci będzie. Mecz Polsza, nie, Polsza, Szkoc, Szkocji, Szkocja? E, wygrają najlepsi, czyli nie Polacy. Jakby to jeszcze mnie interesowało. No i wyszukuje nam grę.
Jest connecting.
A ziemniak, po co są te punkty doświadczenia? Aha, te punkty doświadczenia są do tych, tak? Do wykupywania jakiegoś uzbrojenia, tak? Czy nie, czy jakichś skillów w sumie tam widziałem, tylko jak to działało, to w sumie nie. Kurde, ładna jest ta mapa kosta ta kurczę, ta w bazie kosmicznej, ale ona jest y, ciężka do ogarnięcia. Tak, dziesięć zero dla nas, tak, tak.
Nie, nie.
W, w równoległym świecie. Dobra, będę dowództwo, dowódcą naszej grupy. Wszyscy zginiemy. <laughs> Zginiemy marnie. Powinno pokazywać jeszcze, kurde, powinno zrobić jakiś taki, ten pasek z doświadczeniem, cokolwiek, jak w każdej innej normalnej grze jest, nie? Że są... Punkty zbierasz jeden na pilota i dwa na mecha. Aha. Okej. Okej. Dobrze mieć tutaj speca. E, i tego.
Ale chyba nie trialowy.
No chyba trialowy nie, tak, tak, tak.
Jak już sobie kupisz swojego, to wtedy nie wszystko.
Polska mistrzem Polski. <laughs> Więcej wiary? Lew, mi to kompletnie zwisa.
Reactor online. Sensors online.
Więc nie tyle niewiary, co mi po prostu to kompletnie nie obchodzi.
Weapons online.
Takie małe ale.
All systems nominal.
Ile ta gierka waży? Nie wiem, z trzy gigabajty, cztery? Może ktoś sobie drony wezwał.
Idę za tobą.
To nie jest dobry pomysł. Ja sobie...
Jak się strzelało?
No jak to jak?
Pamiętasz, że możesz tam numpadem zmieniać sobie prędkość, nie?
Nie?
No masz pod numpadem, masz yy, od jeden do zera, na numpadzie masz jaką prędkość chcesz sobie ustawić. Ile procent maksymalnego ciągu. Nie można rozwalać.
Dobra, dobra, na razie to próbuję ogarnąć te strzelanie, czekaj, bo tutaj się ten uruchomało jakoś te lasery.
Spoko. Mapy yy, tego, ma... Mapy nie można uszkadzać.
Target acquired.
Dobra, kogoś tu zjedli. Nasi.
Jak się do kokpitu wchodziło, bo mam zewnętrzne.
E, zewnętrzny widok F cztery.
Target acquired.
Ziemniak, jakieś porady dla początkującego pilota?
New target acquired.
Jest swojego trafił.
Target acquired.
O kuźwa. Jebany.
New target acquired.
A, zwiał mi.
Prawej jakiś wyszedł. Ech, czekaj, kogo ty atakujesz? To może będziemy atakować tego samego.
No właśnie idę tam...
Może nie padnie.
Właśnie ten po prawej, na tego prawego muszę uważać.
New target acquired.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Jesteś za mną, tak?
I jestem już koło ciebie.
Ten po lewej, po lewej, widzisz?
New target acquired.
No, no, no.
Trochę, obryw o, trochę obrywałem.
Warning, incoming missile.
O kuźwa, z rakietą obrywałem to ostro, nie wiem tylko od kogo. To myślę, ktoś bardziej po lewej musi być chyba. Ej, z kimś to się spoko w to gra.
New target acquired.
Rakiet nie. A we mnie jednak. Z lewej C T od tyłu nas zachodzą.
Co ty gadasz? Ano?
New target acquired.
Bez kitu. Może swojego strzeliłem. To chyba niedobrze, nie?
New target acquired. New target acquired.
O bulwa.
New target acquired.
Ale mu serię sprzedałem.
Aż! Ostro obrywa, obrywałem. Criticala dostałem.
Ja też.
New target acquired.
Oj, zepsuł mi.
Dodaj ziemniaka do rozmowy. No, ziemniak musi najpierw sam chcieć do, dostać się do rozmowy.
Target acquired.
Zepsuli mi prawą rączkę.
Ojej, przykra sprawa.
Całego popsułem.
Kuźwa! Zgon. Aaaa! Przykra sprawa. Zaraz popatrzę sobie na twoją perspektywę.
A, u mnie to już tylko przyszło.
Chyba coś czuję, chyba coś czuję, że nie na długo. <laughs>
<laughs>
Czemu nie czuję się zdziwiony? Ej, śmieszna ta gierka.
Śmieszna, śmieszna, ale ta mapa faktycznie taka nieogarnięta.
Mm.
Ja muszę sobie pogrupować jakąś broń, bo tam się dało jakąś bronię zgrupować.
Troszkę. Ale one są pogrupowane domyślnie.
Ale można sobie samemu jakoś pogrupować, żeby było wyglądało.
No możesz, yy, strzałkami i kontrolem prawym.
A, faktycznie.
Dobra, dawaj. Zmień tylko sobie pojazd.
Chodzę.
Celuj w centralny kadłub, żeby go zniszczyć. Obserwuj stan zdrowia twojego wroga. Jeśli widzisz, że ma czerwoną łapkę czy cokolwiek innego, to ją oderwij. Doszła opcja grupowania z poziomu hangaru? Pytanie gdzie? Mm.
Dobra, gotowy.
Czekaj, czekaj. Czekaj, panie, czekaj. Aha, bo są dwa, tak, dwa rodzaje tego. Yy, doświadczenia, tak jakby chyba. Tylko zaraz, o co chodzi z tym Mechtris? Że co ja mogę tu zrobić? A, tylko potrzebuję najpierw tego mecha mieć, nie? Właśnie, muszę mieć swojego mecha, prawda. A, a to doświadczenie pilota to powoli się zdobywa, widzę. Widzę też, że niektóre są tu trochę tańsze też moduły, tylko co one dają to już... Aha, jak rozszerzają zasięg, a, takie, takie rzeczy. Dobra, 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 gramy dalej. Panie, dawaj pan start. Tylko za coś mi jakiś refreshing data dostałem. O.
Ja też to właśnie teraz dostałem.
Mhm. I...
Psułeś.
Hmm.
Czy na laptopie pójdzie ta gra? Może laptopie, no to bardzo dużo mówi mi. Bardzo dużo szczur, bardzo dużo mi to mówi. To, to, to jakby się to, czy pójdzie mi na komputerze ta gra. <laughs> Na komputerze pójdzie, zależy jakim.
Ja mam teraz ustawione na high, na G T X pięćset siedemdziesiąt i tak.
Aha, czekaj, czekaj. Ten Advanced Zoom jest za Xpilota.
Tak sobie.
Ile to kosztuje? Właśnie. Tylko gdybym jeszcze to mógł sprawdzić. No. Strasznie stabilna ta gra. Albo nie wiem, te serwery są jak nie wiem, coś tu jest do dupy, tylko nie wiem co.
Masz na armię.
Teraz się połączyć. Okej, połączony.
O, może też. To jakoś mamy mniej nado.
Advanced Zoom teraz jest za pięć tysięcy, o Boże. Muszę te skille obadać. pięć tysięcy to sporo. O, Tivo jest. No to odpala Igorczyk. Może przecież ci nie bronię. Jak najbardziej. Im więcej ludzi, tym w sumie lepiej. Możemy też na T S jakoś się zgadać. Daser, jest to MechWarrior Online. U góry masz link do gry. Czy jutro będzie? Możliwe. Ale ja sobie gram. Open Transport Tycoon Deluxe. Nie wiem. Może Tivo. Zaraz coś trafi.
Jest.
Widzę, widzę, widzę. Już go przyniosę. Tivo! Co tak długo?
Strasznie mi, wiesz co, komputer laguje teraz.
Polecam ci włączenie D R X jedenaście, bo strasznie jest niezoptymalizowane w grze, tak nawiasem mówiąc.
Ja chyba zaraz wyłączę poza.
Nie graj cykadą, to trochę too late. Że o to ci chodzi ten pojazd, co wziąłem. A czemu nie?
Slajd chyba. Gada, szybko zginiesz.
Jakby co to tam miałem gdzieś z, z dwie gry moje, znaczy z dwa mecze.
Spoko, ja gram może z czwartą albo piątą, więc wiesz.
I nie za bardzo ogarniam tutaj.
Spoko, spoko, spoko. Po to gramy razem, żeby to ogarnąć, tak?
No.
No. Więc właśnie. To najtrudniejszy mech do ogarnięcia. Super. Czyli ten, co wziąłem, tak? Super. Super akcja, Bulwo. Dobra, ready. Forest Colony Snow. Patrzmy, jakie F P S będziemy mieć tutaj. siedemdziesiąt F P S, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt F P S-ów teraz. Czy nie będzie tak źle? Weź se Vectrę, Igor. Bezamat, spoko, można, możecie grać z nami ludzie, no problem. Będzie ekipa nubów. Przecież można do dwunastu graczy razem grać. To jest najciekawsze w tym wszystkim.
Reactor online. Sensors online. Weapons online. All systems nominal.
O, no i dobra. Czekaj. Kuźwa, jakie to ma... Jakie to ma kuźwa boosta. E, Ziemniak, poproszę o... Poproszę o jakieś rady, jak w to grać teraz. Jak nie mam żadnych skilli ani niczego. Boże, jak to zapitala! Jak mi gra ścina.
No strasznie.
No, mi też.
Ta mapa jest chyba jakaś taka.
Możesz tą lochą latać?
Moją?
No, twoją.
Nie.
Trzymasz spację? Aha, dobra.
Target acquired.
Nie, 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 nie można.
New target acquired.
O Boże, strzelają.
Nie, to pewnie...
Target acquired.
To mógł nie być dobry pomysł.
Missile. Right arm critical damage.
To mógł nie być dobry pomysł.
Right leg critical damage.
To był chyba całkiem głupi pomysł.
Left arm critical damage. Left leg critical damage.
No, to mógł nie być dobry pomysł. <laughs> Idea po, po, poszło idealnie.
O, dobra, padłem. Strasznie głośno gra jest ten ustawiona.
Przycisz sobie, ja sobie przyciszę minimalnie i tak jest za głośno, nie? Boże, suma aż napierdzielił teraz.
Tu się dało jakoś, kurde, widok przybliżyć, ale jeszcze nie
Można, trzeba skilla do tego. Weź sobie pod R masz zaznaczanie wrogów. Ogólnie to przydatne.
Target acquired.
Po lewej masz wroga.
New target acquired.
Tylko najpierw musisz go, wiesz co, zalokować, żeby do niego z rakiet nawalać.
A jak chcecie skręcać myszką, bo według mnie jest troszeczkę łatwiej, to trzymajcie E.
Znaczy, wiesz co, to zależy. Trzeba, dobrze, dobrze jest umieć wykorzystywać, wiesz, te... Jakby tu właśnie jeżdżenie jedną stronę i strzelanie w jedną stronę. O, przegrzałeś się. Tak, szybka partia, dosłownie, to jest fajna gra. Można szybkie partyjki w niej rozgrywać. piętnaście sekund już zgnęliście, nie? <laughs> Dobra, to wszyscy quit match.
Tak.
Ziemniak, to było całkiem pro, nie sądzisz? On mówi, żeby najlepiej grać Stalkerem, że nie jest najlepszym botem.
O, chyba mi się gra skraszowała.
No to sprawdźmy. Stalker. Dobra, panowie, ruchy.
Kajtu mi się gra skraszowała.
No nie. <laughs> Super. Wyłącz armlocka. To jest armlock. Byłbym wdzięczny, jakbyś wytłumaczył, co to jest. Hmm. Czemu Wojtasa nie ma? Nie wiem, go się pytaj. Jaki tu max czas? Ale na co czas? Rundy, nie wiem. Blokowanie ramion. Teraz możesz szybciej o wiele namierzać bronię, zamontowanie w rękach. Znaczy nie rozumiem, jak blokowanie ramion i to może dawać ci szybsze namierzanie bro... Nie rozumiem. W sumie jesteś już?
Jeszcze sobie poprawiam te ustawienia graficzne. Ale następnym razem jak mi się skraszuje, to sobie zrestartuję już grę.
Dobra, ready, jedziemy. Aha, czyli czekaj, czyli armlock to działa mniej więcej tak, że jak się obracam, w sensie obracam podwozie, nóżki, to mi się nie rusza strzelanie, tak? Wszystko jest, to jest tak jakby taka stabilizacja, tak? Dobrze rozumiem?
Czy nie? Tak w sumie tak teraz staram się to rozkminić. Aha, czyli dobrze rozkminiłem. Aha, to dobrze, bo to mnie właśnie wkurzało, że jak obracaliśmy pojazd, to obracało się też ramiona i to było wkurzające. Ej, to spoko teraz. To będę teraz masakrował, zobaczycie. Będę bił lewaków. Tak jakby. <laughs> Tylko nie do końca. To znaczy jak nie do końca? Czemu nie do końca?
Szczerze powiem, że teraz mniej do mnie ta gra przemawia. Jeszcze jak była w fazie tam beta, to mi się bardziej podobała.
No to jakaś taka dziwna się wydaje.
Te
Ale strasznie dużo zalecanego ramu jest. Masz osiem giga. Strasznie dużo.
Mi to, mi to ram to rybka, nie?
No wiesz, no ja cztery giga mam, więc mi to tak nie, nie za bardzo.
osiem, czuję się, jakbym miał dwa.
Sprawdź grupy broni. Są podzielone na dwie części. Jedna oznaczona kołem, druga krzyżem. Koło, koła to, koło to ramiona.
Reactor online.
Kiedy blokujesz ramiona, możesz je wychylać szybciej da i dalej od tułowia.
Sensors online. Weapons online.
Lol, serio?
All systems nominal.
Beton. A bez kitu, no.
Jak zrobić pierwszoosobowy widok?
F cztery.
Cztery.
Jezus Maria, jak ja tego nie lubię. W War Thunderze mam przycisk do mówienia ustawiony na zrzut bomb, a tutaj mam na jakieś strzały.
Ale możesz sobie... Ale masz sobie ustawione, możesz sobie ustawić, żeby ci nie startowało z trzeciego, z trzecioosobowego widoku.
W jaki sposób?
W opcjach.
A, jest faktycznie.
To muszę obadać. No bo teraz amunicję tylko tracę. Jak mówię.
Telefon.
Target acquired.
Tak, aha, w sensie... A, bo teraz mam... Aha, to w takim sensie działa. Aha. Czy to nie do końca tak jak myślałem, ale to w sumie spoko. To mam szybszy obrót, bez kitu. Warto to wrzucić. Prawda. Troszeczkę w złą stronę poszliśmy, poszliśmy, chłopakcy.
Ja w ogóle nie wiem, gdzie tu mam iść.
Przed siebie i zabijać. Bo tu nic się nie dzieje kompletnie.
New target acquired.
Czekaj, ziemniak, teraz nie czytam twoich rad, więc wybacz. Zupełnie gdzie indziej bitwa się przeniosła, nie? Kompletnie.
New target acquired.
Może możemy ich od tyłu spróbować zajść w sumie, nie?
No.
Aha, to jest ten z naprowadzonymi rakietami. Ten stalker.
New target acquired.
Bo on tak, prawda, on jest dobry na dużą odległość, prawda.
New target acquired. Heat level critical.
No, przeciąża mi się trochę pojazd. Trochę ode mnie oberwał.
Heat level critical. Heat level critical.
Ty, czemu mi ciągle ten koleś idzie? Nie mogę go zatrzymać.
Nie, mi się nie pytaj.
Heat level critical.
Wow, przeciążyłem się, kurde.
Target acquired. Heat level critical.
Aż! Prawie idealnie wymierzyłem.
Ej, ale mi się dziwnie z grą stało, wiecie, jak się zminimalizowałem obraz. Normalnie y, nie mam nic, nic prawie.
New target acquired.
Obraz mi się tak zlał, y, ziemia z powietrzem, nie?
Czekaj, nie słucham cię, słyszę tylko, że masz jakieś problemy. Wybacz, nie bądź zły.
Chodzi. Pięknie.
A, przegrzałem znów skubańca. Szkodemy, tu uciekaj, uciekaj.
New target acquired. Heat level critical.
Tak, Moskit, brawo. Brawo, Moskit, brawo.
<laughs> Haha, zabiłem go.
Może gdzieś obrywam, może ktoś mnie z lewej podszedł.
Heat level critical.
Ty, łapę mi urwało.
No patrz.
Ale beton.
Heat level critical. Heat level critical.
O, zginął.
Target acquired. New target acquired.
Zjadło go coś.
Heat level critical.
Nie, znowu coś go zjadło. To nie byłem raczej ja. Ty, bo zjadłeś kogoś.
Target acquired.
To już drugi raz?
Kogoś zjadłeś, widziałem. Nie wiem, czy, nie wiem, czy to było stare, czy nowe, ale ja widziałem, że kogoś na statach widzę, że kogoś zjadłeś.
Kurde. Dobra, padłem. Tak, dwóch zabiłem.
Może nie, potrzebnie wystrzeliłem te rakiety.
New target acquired. Heat level critical.
A, przegrzałem się. A, im bliżej jestem, tym obrażenia mi spadają? O co ty? A, to nie wiedziałem.
New target acquired. Heat level critical. Heat level critical. Warhead incoming.
Kuźwa jego mać!
Left torso critical damage.
Źle to widzę.
L R M.
Ja.
Ej. Byłeś ostatnim żywym graczem.
No co ty gadasz?
No.
<laughs>
Wszyscy się na ciebie rzucili, dlatego padłeś.
No, może być.
Tak szybko.
Kogoś zabiłem? W ogóle nikogo nie zabiłem, kurde. Ty, ale ty Tiwo dwóch zabiłeś, nice. Good job. A nasz team był jakiś co najmniej kiepski. Ogólnie ten.
Please za pro. No nie.
W sumie fajne to się robi, jak zaczyna człowiek coś tam, coś tam zaczynać, zaczyna mu świtać w tej pustej główce, nie? Robi się to...
Ja dalej jak nie ogarniałem, tak nie ogarniam tego.
Robi się... Znaczy ja też tego nie ogarniam do potęgi entej, ale tak zaczynam... Powiedzmy, że... Nie wiem. Zaczynam zaczynać ogarniać. Tak z naciskiem, naciskiem na bardzo powoli. Scrolla klikasz? Dobrze, to czemu od razu nie mówiliście?
No mówiłem, że kurde kółko robisz, to się klika.
Ale mówiłeś na kółko, ja przybliżam kółko, oddalam nic, bo trzeba było przecież wciśnij kółko. To jest...
Może nie doleciało.
Mm, drobna różnica, nie? Drobna różnica, że tak to ujmę. Dobra, dawajcie jeszcze meczyk. Sekunda. No to Pamela mi tu pisze. Jakieś ważne sprawy.